Wiecie, jaką sztuczkę zastosowano paskudną wobec Polski? Po to, żeby przechwycić nasze wojska, nasze możliwości obronne, podsunięto rezolucję, w której znalazły się punkty oddające możliwość decydowania o naszej armii, o naszej obronności w zewnętrzne ręce unijne, tylko większość kwalifikowana, czyli nawet przy naszym oporze i sprzeciwie mogą tym zarządzać. A po to, żeby zmylić naszą społeczność, włożony tam został dołożony jeden punkt na temat tarczy Wschód i ten punkt dołożony poparło Prawo i Sprawiedliwość, poparła Konfederacja, ale cały dokument, który jest niezwykle groźny, bo oddaje decydowanie o naszej obronności w obce ręce, po prostu odrzucali, głosowali przeciwko. I co? Podniosła lewacka strona raban, że Prawo i Sprawiedliwość i Konfederacja są przeciwko obronieniu Polski. Kłamstwo po prostu na skalę szokującą. Ale tak zrobili. Rezolucja przeszła, wzywająca do tego, żeby większość kwalifikowana, a nie jednogłośnie decydowano o obronności, czyli nawet jakby Polska nie chciała, sprzeciwiała się, to ktoś może zarządzić, że nasze wojsko będzie nie u nas, a gdzie indziej broniło. Albo że nie będzie w ogóle bronione terytorium Polski, albo tylko od linii Wisły. I takie kłamstwo. I oskarżanie publiczne premier, który mówi o tym, że Prawo i Sprawiedliwość nie chce bronienia Polski? Hipokryzja, kłamstwo, manipulacja. Słuchajcie, nie dajmy się zmanipulować, ale też mówmy o tym innym. To tyle. Pa, pa.